Rozdział drugi. Mamusiu, nie opuszczaj mnie. Neon zapalał się i gasł, reklamując nazwę nocnego klubu Ekstazy. Jednak życie Lilian było dalekie od ekstazy, zachwytu, uniesienia. Była wyziębnięta, głodna, zmęczona, wystraszona i przygnębiona. Lilian bała się wejść do klubu. Wiedziała, że jeśli to zrobi, wkroczy na drogę bez odwrotu. Obawiała się, że sprzeniewierzy się wartościom, które ceniła, choć nieraz kwestionowała sens trzymania się tych wartości w okrutnym świecie. Ale co mogła zrobić? Życie doprowadziło ją do tego rozdroża. W pewnym sensie, wchodząc tam, mogła ukarać Boga za trudne życie, na jakie ją skazał od dzieciństwa. Weszła. Zaduch wewnątrz przyprawiał ją o mdłości. Był to odór fałszywych obietnic, zakazanych rzeczy, grzechu. Przeszedł ją dreszcz i serce jej zadrżało. Chciała wyjść, uciec, ale dokąd mam uciekać? Z powrotem do życia w nędzy? Czasami człowiek musi wybierać to, czego nie chce. Nie mam wyboru. Muszę jakoś przetrwać. Próbowała przekonać samą siebie. Usiadła przy wolnym stoliku i czekała na koleżankę, która miała ją przedstawić właścicielowi klubu. Mężczyźni, popijając drinki, pożerali wzrokiem dziewczyny tańczące na scenie. Ogłuszająca muzyka sprawiała, że trudno było zebrać myśli. Może to i lepiej. By przetrwać w takim miejscu, trzeba jakiegoś znieczulenia. Kim ja jestem i co ja tutaj robię? Zadawała sobie pytanie. Sięgnęła myślami do lat dzieciństwa spędzonego na wsi. Jej pierwszym wspomnieniem było to, jak płakała przy zwłokach matki i wołała: Mamusiu, nie opuszczaj mnie. Po raz pierwszy wypowiadała wtedy te słowa, ale matka już nie mogła ich usłyszeć. Od tej pory Lilian wiele razy powtarzała te słowa w głębi serca, gdy czuła się osamotniona, smutna, gdy dopadały ją problemy. Jednak nikt nigdy jej nie słyszał. Nikt nie wiedział, że była głodna. Nikt nie wiedział, że było jej zimno. Nikt nie wiedział, że ojczym zgwałcił ją, gdy miała dziesięć lat.
Swoje nastoletnie lata przeżyła w ubogiej rodzinie. Skończyła liceum i zaczęła studia na architekturze. Musiała jednak z czegoś żyć. Przez dwa lata usiłowała jakoś przetrwać i kontynuować naukę, ale nie mogła znaleźć pracy, która pozwoliłaby jej na zdobycie wymarzonego wykształcenia. To, co udawało się jej zarobić, ledwie wystarczało na czesne i wynajęcie nędznego pokoiku. Mieszkała w dwumilionowym mieście, ale jak zawsze czuła się samotna. Wtedy poznała Tinę. Nie musisz tak żyć, powiedziała jej Tina. Jesteś młoda i ładna. Wielu mężczyzn oddałoby za ciebie życie. Tina nie miała marzeń. Być może nie miała ich nigdy, a może jej marzenia utonęły w morzu trudności odgradzających ją od ich realizacji. Wydawało się, że interesuje ją tylko korzystanie z życiowych przyjemności. Jedyne, co dla niej się liczyło, to pieniądze. Najwyraźniej miała ich sporo. Była elegancko ubrana, jadała w luksusowych restauracjach, pozwalała sobie na drogie gadżety, a nawet wysyłała pieniądze matce, która opiekowała się jej dzieckiem w kraju, z którego Tina pochodziła. Tina pracowała nocami, a całe dnie miała wolne. Lilian uznała, że to życie w sam raz dla niej. Gdyby mogła prowadzić takie życie jak Tina, bez trudu ukończyłaby studia. Możesz mieć wszystko, co zechcesz, zapewniała ją Tina. Przekonasz się o tym. Wyjaśniła Lilian wszystko w szczegółach. Tina, młoda, ciemnoskóra dziewczyna o czarującym uśmiechu, była stripteaserką. Czasem pozwalała się mężczyznom zapraszać na drinka, a później wychodziła z którymś z nich, jeśli dobrze zapłacił. Początkowo Lilian nie chciała mieć nic wspólnego z tego rodzaju życiem. Jej marzenia były dalekie od pracy w nocnym klubie. Jednak z biegiem czasu, gdy jej sytuacja finansowa się pogarszała, Tina nalegała na koleżankę. Nie bądź głupia. Tak tylko możesz ukończyć studia i spełnić swoje marzenia. Ale ja nie chcę tak żyć. Dziewczyno, przecież ja nie mówię, że masz tak żyć nie wiadomo jak długo. Popracujesz trochę, żeby zarobić na studia. Lilian zaczęła myśleć, że nie ma wiele do stracenia. W dzieciństwie zgwałcił ją ojczym. Potem miała dwóch chłopców, ale jeden i drugi zwodzili ją fałszywymi obietnicami. Gdzie był Bóg, gdy to wszystko ją spotkało? Dlaczego ją opuścił? Dlaczego się o nią nie zatroszczył? Przybycie Tiny wyrwało Lilian z zamyślenia. Nareszcie, dziewczyno, rzekła Tina, przekrzykując piekielny hałas. Przedstawię cię właścicielowi klubu. Ma na imię Maurizio. To fajny facet. Opowiedziałam mu o tobie i zgodził się, by ci pomóc.
Tak to się zaczęło. Po tym wieczorze życie Lilian zmieniło się diametralnie. Była ładna i zgrabna. Miała piękny uśmiech oraz duże i tajemnicze oczy. Początkowo tylko tańczyła na scenie. Nie umawiała się z mężczyznami, jednak z czasem zaczęła palić papierosy i pić alkohol, a po pewnym czasie sięgnęła po narkotyki. Nadal brakowało jej pieniędzy. Czuła, że to, co zarabia w klubie, nie było warte tego, co tam robiła. Nie masz pieniędzy, bo nie umiesz wziąć tego, co na ciebie czeka, powiedział kiedyś Maurizio. Skoro już tu pracujesz, powinnaś pójść na całość. Wielu facetów chętnie ci zapłaci. Lilian nie pamiętała, jak to się stało. Pewnego dnia obudziła się w brudnym motelowym pokoju obok mężczyzny, którego nigdy wcześniej nie widziała i nigdy więcej nie chciała widzieć. Tego dnia poczuła, że sięgnęła dna. Ale pięć lat minęło szybko. Lat pełnych samotności, rozpaczy i bólu. Początkowo poczucie winy było dotkliwe. Sumienie potępiało ją nieustannie. Czuła się brudna. Gdy szła ulicą, czuła się tak, jakby wszyscy wiedzieli, jak zarabia na życie. Pieniędzy nadal jej nie wystarczało. Gdy udało jej się trochę zaoszczędzić i już miała wrócić na studia, została aresztowana i oskarżona o morderstwo. Dwa miesiące później uniewinniono ją i zwolniono z aresztu. Jednak wynajęcie adwokata pochłonęło całe jej oszczędności. Utrata ciężko zarobionych pieniędzy i zaprzepaszczenie marzenia o zdobyciu zawodu architekta przybiły ją zupełnie. Straciła wszelkie hamulce i zatraciła się w rozpuście. Być może wierzyła, że zasługuje na ból, jaki zadawała sobie przez taki styl życia. Paradoksalnie w ten sposób karała samą siebie za swoje winy. Rok po roku upadała coraz niżej, aż nic nie zostało z tej dziewczyny, która miała marzenia i poszła na kompromis z sumieniem, by te marzenia zrealizować. Wczesnym rankiem pewnej soboty Lilian leżała w łóżku w obskurnym motelowym pokoju i starała się zasnąć. Obok niej leżał mężczyzna, który zapłacił jej za noc. Lilian płakała. Czuła się smutniejsza i bardziej samotna niż kiedykolwiek wcześniej. Czuła się jak rzecz, którą każdy może kupić. Czy kiedykolwiek ktoś ją jeszcze pokocha? Czy zasługuje jeszcze na to, by być kochana? Jak to się stało, że upadła tak nisko? Te pytania przytłaczały ją, więc włączyła radio stojące na szafce i ściszyła je tak, by nie obudzić swego partnera. Niezwykłe zdanie wypowiedziane przez kaznodzieję w radiu zwróciło jej uwagę. Dla Jezusa jesteś najważniejszą istotą na świecie.
Lilian poczuła dreszcz przebiegający po jej ciele. Przycisnęła ucho do głośnika radia i słuchała dalej. To nieważne, gdzie teraz jesteś, w szpitalnym łóżku czy w podróży, w więziennej celi czy w hotelu, nie mogąc zasnąć. Wiedz, że Chrystus miłuje cię i umarł, aby cię zbawić. Nie myśl, że nie jesteś nic wart i że nie zasługujesz na to, co On dla ciebie uczynił. Owszem, ani ty, ani ja na nic nie zasługujemy. Nie uczyniliśmy nic, by zasłużyć na miłość Jezusa, ale On nas kocha. Wydawało się, że te słowa są kierowane specjalnie do niej. Poczuła, że kaznodzieja wiedział, kim ona jest i jak żyła. Zdumiona słuchała dalej. Co musisz zrobić, by miłość Chrystusa stała się realna w twoim życiu? Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości, bo tak mówi pierwszy list Jana. Aby wyznać grzechy, musimy przyznać się, że zgrzeszyliśmy. Musimy także zaakceptować fakt, że nie jesteśmy w stanie sami zmienić naszej sytuacji. Na co zda się lekarstwo komuś, kto nie przyznaje się, że jest chory i nie chce go przyjąć? Miłość Jezusa jest lekarstwem na wszelkie zło, ale grzesznicy muszą uznać swój stan i wyznać swoje grzechy. Komu powinni je wyznać? Dawid napisał: Grzech mój wyznałem Tobie i winy mojej nie ukryłem. Rzekłem, wyznam występki moje Panu, wtedy Ty odpuściłeś winę grzechu mego. Kaznodzieja mówił dalej. Nie musimy wyznawać naszych grzechów drugiemu człowiekowi. Tylko Bóg może nam przebaczyć. To do Niego powinniśmy się zwrócić. Jeśli by kto zgrzeszył, mamy orędownika u Ojca, Jezusa Chrystusa, który jest sprawiedliwy. Tak czytamy w pierwszym liście Jana. Dlaczego powinniśmy liczyć wyłącznie na Syna Bożego? Nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Księga Dzieł Apostolskich, rozdział czwarty. Lilian z minuty na minutę była coraz bardziej zdumiona. Zawsze mówiono jej, że święci wstawiają się za nią w niebie, a teraz dowiedziała się, jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział drugi. Syn człowieczy jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem, mówił kaznodzieja. Jest tak dlatego, że tylko Chrystus może w pełni zrozumieć człowieka. Tylko On przeszedł przez dolinę bólu i cierpienia. O Jezusie apostoł Paweł napisał: Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. List do Hebrajczyków, rozdział czwarty.
Myśl, że Syn Boży może ją zrozumieć, wstrząsnęła Lilian. Kaznodzieja zapewniał o tym z naciskiem, więc słuchała go, wstrzymując oddech. Owego pamiętnego dnia na Golgocie Pan Jezus umierał nie za swoje winy. On prowadził święte życie i nigdy nie upadł, choć był kuszony. Tamtego dnia Mistrz z Nazaretu oddał życie za ciebie i za mnie. To my zasługujemy na śmierć. To my zbłądziliśmy i poszliśmy własną grzeszną drogą. Lecz On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty trzeci. Pójdź za mną na Golgotę. Zamknij oczy i wyobraź sobie tę scenę męki i śmierci. Patrz, jak Jezus zawisł na strasznym krzyżu. Zobacz, jak krwawił z licznych ran. Przyjrzyj się cierniom głęboko wbitym w skórę na jego głowie. Posłuchaj szyderstw tych, którzy go wydali na ukrzyżowanie. Czy Syn Człowieczy zasługiwał, aby umrzeć jak przestępca? Nie, ale zgodził się na to z miłości do ciebie. Dlatego postanowił umrzeć. Być może twoje życie jest dalekie od ideału. Być może wpadłeś w otchłań grzechu. Być może zniszczyłeś wszystko, co dobre, wszystko, co kiedykolwiek miałeś cennego. Posłuchaj mnie uważnie. Wbrew wszystkiemu, dla Chrystusa nadal jesteś najcenniejszą istotą na świecie. W przeciwnym razie nie umarłby za ciebie na krzyżu. Radiowe kazanie zakończyło się wezwaniem. Czy nadal możesz twierdzić, że On cię nie rozumie? Czy nadal możesz sądzić, że On nie wie, co czujesz? On cię miłuje i czeka na ciebie z otwartymi ramionami, gotów przyjąć cię w każdej chwili. Lilian była głęboko poruszona. To przecież nie mogło być prawdą. Skąd ten człowiek wiedział, jak ona się czuła? Rozpłakała się. Zawodziła rzewnie, jakby jej łzy miały obmyć jej wnętrze. Gdy kaznodzieja wygłosił końcowy apel, speaker zabrał głos i powiedział. Wysłuchaliśmy kazania pastora Bullona, który dzisiaj o godzinie jedenastej wystąpi na żywo na stadionie w naszym mieście. Wstęp wolny. Lilian ucieszyła się. Postanowiła pójść na stadion i zobaczyć człowieka, którego usłyszała w radiu oraz dowiedzieć się więcej o miłości Jezusa. Gdy mężczyzna obok niej obudził się, zapytał ją. Dokąd cię podwieźć? Na stadion, odpowiedziała. Gdy wysiadła z samochodu przy stadionie, zauważyła, że wielu ludzi wchodzi do środka. Przyłączyła się do tłumu. Była tam już wcześniej na koncercie znanego zespołu. Lilian lubiła muzykę. Tego sobotniego przedpołudnia usłyszała pieśni śpiewane przez duży chór.
Zauważyła, że ludzie zebrani na stadionie różnili się od tych, których znała do tej pory. W ich oczach był jakiś szczególny blask. Śpiewali pieśni radośnie, z głębi serca. Ich twarze wyrażały wewnętrzny spokój. O godzinie jedenastej zająłem miejsce za mównicą i otworzyłem Biblię. Nigdy nie zaczynam kazania, nie czytając fragmentu ze Słowa Bożego. Pismo Święte wyraźnie stwierdza: Słowem Pana uczynione zostały niebiosa, a tchnieniem ust Jego całe wojsko ich, bo On rzekł i stało się, On rozkazał i stanęło. Księga Psalmów, rozdział trzydziesty trzeci. Gdy Jezus żył na ziemi, moc Jego słowa przywracała sprawność paralitykom, otwierała oczy niewidomych, a nawet wskrzeszała zmarłych. W Słowie Bożym jest moc. Może ono tworzyć i uzdrawiać. Nauczyłem się tego z własnego doświadczenia. Tamtego poranka Słowo Boże dokonało cudu w sercu Lilian. Miłość Boża wypełniła zupełnie jej serce, mimo że wcześniejsze decyzje doprowadziły ją na dno. Tego dnia przeczytałem z Biblii następujący werset. Kto ukrywa występki, nie ma powodzenia, lecz kto je wyznaje i porzuca, dostępuje miłosierdzia. Księga Przysłów, rozdział dwudziesty ósmy. Wszyscy pragną przebaczenia, a wielu ludzi wyznaje swoje grzechy. Jednak niewielu jest gotowych, by je porzucić. Jednak by otrzymać zbawienie, musimy zarówno wyznać nasze grzechy, jak również okazać szczerą skruchę. Wielu ludzi myli skruchę z lękiem przed konsekwencjami grzechu. Skrucha to odczucie smutku, iż uraziliśmy Boga, który pragnie zmienić nasze życie. Gdy Jezus żył na ziemi, powiedział: Nie przyszedłem wzywać sprawiedliwych, lecz grzeszników. Ewangelia Mateusza, rozdział dziewiąty. Jego wezwanie do skruchy jest skierowane do grzeszników. Dociera ono do tych, którzy pragną lepszego życia, do tych, którym brakuje wewnętrznego pokoju. Dociera do tych, którzy czują się bezwartościowi. To jest wezwanie skierowane do tych, którzy przegrali swoje życie i zostali odrzuceni przez społeczeństwo. Tak właśnie czuła się Lilian. Lilian nie wiedziała, co musi zrobić, by okazać skruchę. Odpowiedź na swoje pytanie otrzymała wprost z Biblii. Czytamy w niej, że to Boża dobroć prowadzi nas do skruchy. Nie jesteśmy w stanie sami okazać skruchy. Skrucha nie rodzi się w sposób naturalny w naszym sercu, ale jest darem miłości Zbawiciela. Musisz jedynie przyjąć fakt, że gdy Bóg prosi cię, byś porzucił grzech i przyszedł do Niego, to czyni to dlatego, iż chce, by Jego obietnice spełniły się w twoim życiu.
Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, chociaż niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania. Drugi list Piotra, rozdział trzeci. Lilian słuchała wystąpienia pastora i łzy skruchy płynęły jej po policzkach. Nie płakała już z powodu doznanych cierpień. Płakała z powodu błędów, które popełniła. Jednocześnie zadawała sobie pytanie, dlaczego dopiero teraz dowiedziałam się o tej niepojętej miłości Boga? Mój głos przywołał ją do rzeczywistości. Dzisiaj jest dzień dobrej nowiny. Dzisiaj jest dzień zbawienia. To było to. Lilian zrozumiała, że ma okazję zacząć nowe życie. Przyjdź do Jezusa teraz, mówiłem. Przyjdź taki, jak jesteś. Przynieś Mu swoje zrujnowane życie, a On je odnowi. Przynieś Mu swoje puste serce, a On nada sens twojej egzystencji. Przynieś Mu brudne karty swojej przeszłości i przyjmij z Jego rąk czystą kartę, na której napiszesz nową historię. Lilian zmagała się ze sobą. Nie chciała podjąć pochopnej decyzji jedynie pod wpływem chwilowych emocji. Widziała dziesiątki osób podchodzących w pobliże mównicy. Wreszcie nie była już w stanie dłużej opierać się głosowi Ducha Świętego i poddała się Chrystusowi. Ostatnim biblijnym fragmentem, który przeczytałem w czasie tamtego kazania, były następujące słowa. Przeto upamiętajcie się i nawróćcie się, aby były zgładzone wasze grzechy, aby nadeszły od Pana czasy ochłody. Księga Dzieł Apostolskich, rozdział trzeci. Ochłoda. To właśnie czuła Lilian, opuszczając stadion wczesnym popołudniem. Pomimo upału panującego tego dnia, czuła powiew przebaczenia i nowego życia jak uzdrawiający dotyk Jezusa. Po latach znowu poprowadziłem spotkania ewangelizacyjne w tym samym mieście. Pewnego deszczowego wieczoru po wykładzie czekałem na osobę, która miała mnie odwieźć do hotelu. Gdy tak siedziałem, podszedł do mnie jeden z moich współpracowników i powiedział: Ktoś chciałby z tobą zamienić słowo. Ależ oczywiście, powiedziałem. Stanęła przede mną elegancko ubrana kobieta. Wtedy jeszcze jej nie znałem. Nigdy wcześniej jej nie widziałem. Jednak najwidoczniej była przejęta tym spotkaniem. Czy mogę z pastorem porozmawiać jutro? Chciałabym coś opowiedzieć, coś, co dotyczy także pastora, a dzisiaj jest już zbyt późno. Następnego dnia spotkaliśmy się i rozmawialiśmy. Kobieta ta była cenionym architektem, szczęśliwą żoną i matką dwojga dzieci. Była owocem Bożej miłości. Tak, miała na imię Lilian.